Marcin Dębski i Kuba Wojciechowski ukończyli podwójnego Ironmana. Panowie, gratulacje raz jeszcze. Dla zwykłego śmiertelnika ukończenie Ironmana to nie lada wyczyn. Wy podczas jednych z zawodów zrobiliście to dwukrotnie. Skąd pomysł, żeby w ogóle rzucić się na takiego podwójnego Ironmana, Marcin?
Ja bym chciał dodać, że to już wykonałem tego Ironmana drugi raz, ale na pierwszego namówił mnie inny śremianin, Przemek Koch, który nie dosyć, że ukończył podwójnego, to ukończył już potrójnego Ironmana i w zeszłym roku namówił mnie na ukończenie Ironmana po raz pierwszy, no i zaraziłem się tą przygodą, po czym ja zaraziłem przygodą Jakuba, no i tak się zdarzyło, że pojawiliśmy w tym roku razem.
Tak, właśnie Marcin wspomina, zaszczepił gdzieś tam we mnie to, żeby brać udział w takich wyścigach gdzieś tam triatlonowych. W zeszłym roku pojedynczego Ironmana robiłem tutaj niedaleko w Kórniku, a w tym roku tego podwójnego gdzieś tam we Francji. W zeszłym roku ja akurat w formie supportu byłem z Marcinem i z Przemka, tak, właśnie.
Mojego, a dzisiaj, a w tym roku wystartowaliśmy, a ja byłem na jego supporcie w jego pojedynczym Ironmanie.
Tak, więc ja już też gdzieś tam wiedziałem od kuchni, jak to się odbywa w tych zawodach po prostu ultra, to wszystko.
I to ważne, support jest bardzo ważny zarówno w pojedynczym, jak i podwójnym Ironmanie, więc warto mieć po prostu ludzi, którzy po prostu Ciebie znają, wiedzą, czego potrzebujesz w danym momencie, no bo tak naprawdę to jest dyscyplina zespołowa, jakkolwiek to brzmi, nie wykonujemy tego dystansu sami. My może dreptamy <laughs> nóżkami sami, natomiast cały support jest najważniejszy tak naprawdę.
Tak, ale
Oni nam podają wodę, napoje, wiedzą, co potrzebujemy, co chcemy zjeść teraz, co nam powiedzieć, żeby nas zmotywować, no bo to tak naprawdę jest 30 godzin walki.
no, więc właśnie warto wspomnieć o nich, bo mega wykonują zakulisową i mega tytaniczną gdzieś tam pracę, bo bez nich naprawdę ciężko by było to gdzieś tam wykonać.
Nie, bez szans, bez szans.
A jak długo trwały wasze przygotowania do tych zawodów? Bo wiadomo, że to nie może być tydzień, dwa, to nie są łatwe sprawy.
Jeśli chodzi o sport, no to ja w sporcie jestem praktycznie od zawsze, odkąd pamiętam trenuję. Zawsze biegałem, od dawna biegałem maratony, od dawna biegałem półmaratony. Jeśli chodzi o triatlony, to bodajże 3 lub 4 lata. Zaczęło się od jakiejś tam ćwiartki tutaj w Śremie, później pełen Ironman, później podwójny, teraz drugi raz podwójny. Można powiedzieć, że kilka lat tak naprawdę ciężkiej pracy, żeby go ukończyć.
Kuba, jak to u ciebie wyglądało?
U mnie wyglądało to tak, że z basenem, czy tam ogólnie z tym pływaniem nie miałem żadnego problemu, bo gdzieś tam od dziecka już od pierwszej klasy pływam. Więc tu wystarczyło sobie tylko gdzieś tam przypomnieć tą podstawową technikę i szybko gdzieś tam podłapałem to wszystko, żeby po prostu sobie przypomnieć, jak to funkcjonuje. A jeśli chodzi o rower, to rower od 2 lat tak naprawdę od pierwszego gdzieś tam naszego wyjazdu razem, gdzie pojechaliśmy, tak, 2 lata ciężkiej pracy, ale gdzieś tam z bieganiem nigdy też nie miałem styczności z takimi długimi dystansami, ale jak tak tutaj Marcin wspomniał, od 2 lat tak naprawdę rower i bieg i no gdzieś tam tutaj przyniosło te swoje owoce.
Ciężkiej pracy, 2 lata ciężkiej pracy po prostu.
Ja tylko przypomnę dla tych, którzy nie wiedzą, to jest podwójny Ironman, to jest 7,6 km pływania, 360 km na rowerze, no i na końcu jeszcze 84 km biegu. Wy tutaj dokonaliście to, Kuba, ty złamałeś barierę 30 godzin, Marcin delikatnie ponad 30 godzin.
Tak.
Panowie, no powiedzcie mi, no nie wierzę, że podczas tej próby nie mieliście chwil zwątpienia, nie mieliście jakiegoś kryzysu, nie myśleliście o tym, żeby zejść z trasy. Kuba.
To znaczy u mnie pierwsze kryzysy pojawiły się już w wodzie, ponieważ miałem za ciasną piankę i gdzieś tam już pierwsze skurcze się pojawiły w wodzie. No ale to głównie psychika. Trzeba przezwyciężyć ten ból i po prostu gnać dalej do linii mety. Później oczywiście na rowerze też jakieś bóle w kręgosłupie, ale cały czas support wspiera, napędza do walki i na biegu no to już tylko schładzanie i czekanie tylko, aż się pójdzie tak naprawdę z flagą do linii mety.
Czyli nie było takiego momentu, kiedy pomyślałeś, schodzę, mam dość.
Nie, nie.
Kilka razy, tak naprawdę kilka razy.
<laughs>
Ja już schodziłem strasznie chyba z 5 czy 10 razy, natomiast to są tylko takie chwile. Inaczej, jeśli chodzi o pływanie, to jest tak naprawdę rozgrzewka, jeśli chodzi o rower, to zrobiliśmy go naprawdę płynnie i w to bardzo dobrych czasach, dużo, dużo lepszych niż średnia tam na tych zawodach, natomiast no, weryfikacją jest bieg i podczas biegu no, ja schodziłem z trasy dosłownie z 10 razy przysłowiowo, ale no, to wiadomo, że są upadki, natomiast chodzi o to, żeby po prostu to przełamać i iść dalej, no i to wszystko. Tak naprawdę każdy myślał, na pewno każdy na tym wyścigu myślał, żeby już to kończyć, tylko to jest taka po prostu chwilowa myśl, którą trzeba po prostu rzucić dalej i tyle.
Wiemy, że 18 zawodników stanęło na starcie, jednemu nie udało się ukończyć, wy byliście jedynymi Polakami. Jak podkreślacie, tutaj ten support był bardzo wam potrzebny. Komu chcielibyście tutaj podziękować, korzystając z okazji?
No to może ja tutaj wymienię przede wszystkim tutaj po ksywkach, po pseudonimach będę wymieniał, nie z imion, nie z nazwisk. Dziękuję Burzy, dziękuję Adze, dziękuję Workowi, dziękuję Korasowi, dziękuję Leonowi, dziękuję Masowi i dzięki Michu za to, że byliście z nami. Podkreślam tutaj, że bez was, a jeszcze tutaj Paweł, tak, przepraszam, pominąłem go.
Paweł jeszcze został.
Kurde, bez was nie wyobrażam sobie, żeby po prostu stanąć nawet.
Byli tak samo ważną częścią zespołu, jak i my, dosłownie.
Pewnie.
To jest dyscyplina zespołowa, jakby jakkolwiek to brzmi, ale tak to jest po prostu.
Tak.
Czyli wasz taki wspólny sukces, wy wyrobiliście tą robotę fizyczną, a oni tą bardziej mentalną w głowie, tak?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Tak.
Bardzo, znaczy tak samo fizyczną, oni nie spali 30 godzin tak jak my.
No.
Praktycznie cały czas byli na obrotach. Myślę, że mogli być bardzo podobnie zmęczeni. Niektórzy z nich przebiegli z nami po 25-26 kilometrów.
Mhm.
towarzysząc nam na pętlach, więc tak naprawdę oni wykonali nie dosyć, że fizyczną, mentalną, jeszcze pracę, tak samo tak jeszcze gastronomiczną stronę nam zaopatrzyli, więc wykonali nie dużo mniejszą pracę niż my.
Panowie, no gdzieś tam nie ukrywam, że wygooglowałem, ile trwa regeneracja po takim Ironmanie czy podwójnym Ironmanie 4 do 6 tygodni. Wy jesteście kilka dni dopiero po tym wyczynie, wyglądacie rewelacyjnie. A jak się czujecie?
<laughs> Próbowaliśmy zrobić przed chwilą trening, ale wyszedł średnio. <laughs> Wyszedł średnio, więc raczej chyba go przełożymy na za tydzień.
No.
Ale w zeszłym roku popełniłem ten błąd, że po podwójnym Ironmanie zacząłem trenować praktycznie od razu. No i niestety pękł mi piszczel. I już teraz wiem, że to nie jest odpowiednia droga. Dzisiaj przed chwilą byliśmy na drążkach, żeby coś chcieliśmy tam zrobić, ale niestety wyglądało to średnio, więc raczej odpoczniemy już.
Ale przede wszystkim chcemy odpocząć. Są wakacje, chcemy korzystać gdzieś tam z pogody, chcemy dużo wyjeżdżać, a do treningu gdzieś tam może wrócimy sobie na spokojnie w sierpniu i tyle.
Lipiec raczej delikatny.
Jakieś plany? Chcecie łamać kolejne swoje jakieś bariery? Czy chcecie kolejne starty? Czy na tą chwilę?
No, dzisiaj myślę, że mi ciężko powiedzieć. Po poprzednim powiedziałem, że nigdy więcej, po tym również <laughs> powiedziałem, że nigdy więcej, dlatego raczej już nie zarzekam się na nic więcej w tym momencie.
A to już może zostawimy w formie ciekawostki dla widzów i niech oglądają, wypatrują nas, a może coś tam urodzi się wkrótce.
Nie wiem. Zobaczymy, co dalej.
Jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. Dziękuję za rozmowę. Jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Świetna robota.